Sobie Państwo są podobanie sondy i te pytania dotyczą najważniejszych wydarzeń ubiegłego roku na świecie. I w Polsce oczywiście.
Jakie według Pani było najważniejsze wydarzenie na świecie w dwa tysiące szesnastym roku?
Moim zdaniem był to wybór na prezydenta Donalda Trumpa.
Myślę, że było to wprowadzenie programu pięćset plus, Rodzina pięćset plus, który wzbudził wiele kontrowersji. Minęło troszkę miesięcy, troszkę czasu i okazało się, że ten program był po prostu zwykłym rozdawnictwem pieniędzy.
Myślę, że najważniejszym wydarzeniem na świecie, mimo że wydarzyło się w Polsce, był czarny protest. Jako że przedstawiciele płci pięknej, czyli kobiety, wyszły na ulicę, protestując w imię wznowionej ustawy o aborcji.
Według mnie najważniejszym wydarzeniem w dwa tysiące szesnastym roku był wybór Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Wygrał z poprzednią sekretarz stanu Hillary Clinton, a wcześniej nie był w ogóle powiązany z polityką.
Myślę, że stosunki, które będzie nawiązywał z Rosją, mogą być naprawdę, mogą mieć duże znaczenie dla losów nawet świata.
Boże, proszę, żebyśmy jak najszybciej zapomnieli o Trumpie.
Według mnie jednym z ważniejszych wydarzeń było wybranie Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Jest też głównym zwierzchnikiem wojsk i być może będą to lepsze zmiany dla Polski właśnie wojskowości.
Jeżeli miałabym wytypować jedno wydarzenie, to moim zdaniem były to Światowe Dni Młodzieży.
Ponieważ zgromadziły one bardzo dużą rzeszę ludzi, przede wszystkim katolików, którzy chcieli modlić się z papieżem.
Papież Franciszek był pierwszy raz w Polsce.
Wielu obcokrajowców mogło zwiedzić Polskę, odwiedzić różne zakątki naszego, naszego kraju.
Praktycznie cały świat przyjechał do Polski.
Mogliśmy poznać wiele nowych kultur, a przede wszystkim mogliśmy się modlić z różnymi chrześcijanami z całego świata.
Myślę, że wszystkie ataki terrorystyczne, jakie wydarzyły się na świecie, no bo jest to duże niebezpieczeństwo dla nas i jakieś zagrożenie.
Ataki terrorystyczne oraz wielka fala imigrantów, która przeszła przez Europę.
Zamach w Berlinie, w którym zginął Polak.
Sukcesy polskiej reprezentacji w piłce nożnej na Euro dwa tysiące szesnaście, no i wynik Anity Włodarczyk na igrzyskach.
Zdecydowanie Igrzyska Olimpijskie jako fan sportu to jest dla mnie najważniejsze wydarzenie.
Najważniejszymi wydarzeniami w Polsce były dla mnie wydarzenia muzyczne. Do Polski zostały zaproszone światowe gwiazdy, takie jak Justin Bieber, który miał koncert w Krakowie, oraz Rihanna, która wystąpiła w Warszawie.
Przede wszystkim to jest śmierć wielu celebrytów, przykładowo Carrie Fisher, Alan Rickman.
Mam nadzieję, że jak najszybciej zapomnimy o tym wszystkim, co się wtedy wydarzyło. O, o fali uchodźców, o śmierci wielu ludzi, o, o zamachach, o Brexicie, o, o, o Trumpie.